Minecraft, ale w dzisiejszym odcinku będę mógł tworzyć customowe przedmioty, które będą robiły bardzo dziwne rzeczy. Mylę państwo, wszedłem na ten świat i sobie westchłem. I nie, nie westchnąłem, jakby, ja wiem lepiej, co zrobiłem. Bo patrzę i lód, i śnieg, i nic nie ma, i tego, ale się rozgląda, pa, o. I jednak coś jest, pa, a w drugo? <laughs> Wioska, pato. Ale nie po to, żeśmy się tutaj dzisiaj zebrali, mylę państwo, przecież to już doskonale o tym wiecie. Po to, żeby tutaj bardziej robić sobie takie customowe, dziwne przedmioty, których wcześniej w zasadzie nie widziałem, nawet takie jak przywołanie tornada. Co to będzie, nie mam zielonego pojęcia. Zróbmy crafting i zobaczmy w ogóle, jak tutaj wygląda i czy jest jakiś przedmiot, który będzie w łatwy sposób można sobie skraftować, tak jak ty kliknąć na przykład łapkę w górę, bo bez tego to ja nie będę craftował, to jakby to odpada. Dobra, po prostu kliknij i liczmy dalej i to wszystko, no. No i patera, i masz, o. Coś się tworzy, ale nie wiem co to. Z jednego redstone'a i kamienia mamy rękawice. Pala. Mamy jakiś wielki topór, mamy to tornado. To jest dosyć proste do zrobienia. Mamy nawet miecz, który pozwoli latać. Czekaj, to są dwa pióra i patyk i tornado też jest z pióra i patyka. Myślę, że to mogą być pierwsze rzeczy, które zrobimy. Pytanie, czy to w ogóle w jakikolwiek sposób pomoże mi pokonać smoka. Ale najpierw do Hugo Koptera. Nie, czekaj, do tego, do wioski, tak, do wioski. Kopię drzewo, znaczy ścinam, chociaż ręką, to nie wiem, to może jednak bardziej kopię. O! Nawet mamy chatę kowala, super. Fajnie, gdybyśmy tutaj znaleźli jeszcze kurczaki, jakby, bo bez kurczaków to ja pierwsze z villagera nie wyciągnę, jakby to... Pamiętajmy, że oni są jednak nieco... Łysi. Łysi. Nawet jak są mali. Rozbieram domek. Dobra, bo my tu gadu gadu, a w chacie kowala czeka na mnie... Człowieku! No w końcu chociaż raz! Nie wiem, czy ja tam do czegoś potrzebuję diamenty, bo tak niespecjalnie patrzyłem na crafting, ale nie jest źle jakby. Najwyżej zrobimy sobie diamentową motykę i już będzie... <laughs> Haha, tak będzie. Tam jest jeszcze druga wioska, człowieku, ja wygrałem chyba dzisiaj życie. Cześć Zbyszku, chodź. Dobra, skoro mamy to już za sobą, a Zbyszek i tak mi nie dał zbyt dużo żelaza, to ja bym się tak może wybrał na poszukiwania kurczaków, bo chcę zrobić ten latający miecz. Znaczy, one mają generalnie te przedmioty po dwa różne sposoby działania, w sensie jeden jest na mnie, drugi jest czasami na moby. Z czego ja tam wyczytałem, to ja będę mógł latać, ale też moby, które walne, będą mogły latać. Jakby to wygląda całkiem spoko. Tylko ja potrzebuję 11 pióra, co jedyne tutaj widzę to owce, to są wszystkie zwierzęta poza kurczakami. O, dobrze, ale to 11 raczej kurczaków tak sobie nie znajdę, nie? Coś tak... Ej, tam są już. Dobra, jest sporo kurczaków. Ale 11, ja nie wiem, po ile piór wyrzucają kurczaki, bo nigdy się nad tym nie skupiałem za bardzo. Znaczy w ogóle wszystkie wyrzucają, nie? Jak na razie widzę tak średnio. No patem w ogóle, nieopierzony kurczak, widziałeś to? Kto takiego gdakdaka znalazł, no? Rotacja jeszcze 3. Pytanie, ile ja faktycznie tego będę miał, ty. Ej, tam są jeszcze gdakdaki, dobrze! Stój! No i super. Ile mam? 8, panie! To na jedną rzecz mam, tylko tam są jeszcze kurczaki. Dobra, jest szansa na 11. Zrobienie dwóch pierwszych przedmiotów. Cyk.
Cyk, tam są jeszcze... Dobra, tych kuroków tutaj strasznie dużo jest. 12, dobra. Ty, ja sobie idę do wioski i zaczynamy craftować z patyków jakieś rzeczy. Czy ja zostawiłem gdzieś tutaj crafting, panowie? To tak średnio, dobra, ale zaraz na was wypróbuję pewne rzeczy tutaj, jak sobie wymyślę, tylko te rzeczy ja sobie skraftuję. Opa. Teraz tak, dawaj to, potrzebujemy badyle. Teraz był miecz. Okej. I mieliśmy jeszcze patyk i dookoła pióra. I to miało przywołać nam tornado. I to chyba nie działa tylko raz, tylko za każdym razem. Okej. Prawym przyciskiem myszy ja będę latał. Ała, to jest bez sensu, jest głupie! To mnie to boli, człowieku. No ale mogę sobie zawsze zrobić tak, nie? O, no i to już, dobra, to się przyda. Andrzeju, pokaż, co się wydarzy. Czekaj, to trzeba zabrać stąd te rzeczy. Andrzej! Andrzej! Nie spodziewałem się aż tak bardzo. Przecież one nie lecą, one są wystrzeliwane jak ta rakieta pana Maska. Człowieku, pato! Pyk. <laughs> Dobra, i podoba mi się ten miecz. Dopiero spadły, widziałeś to? Dobra, poka to jeszcze tornado. Wow! To je to samo, tylko więcej! Jak będzie coś mnie goniło, ja doskonale wiem, co zrobić. Jaki kozak! Ej, fajne, dobra, podoba mi się. Już trochę bardziej mi się podoba. Czy tam ktoś stoi? Nie, dobra. Czy tam ktoś... Nie, dobra, to jest na drzewie śnieg, człowieku, za dużo w horrory gram. Dobra, bo my tu gadu gadu, tornado dalej sobie tam wisi. Ja z tym już nic nie zrobię, to jakby to... Czy jeżeli ja wejdę pod to tornado... Nie, dobra. Myślałem, ale nie. Zobaczmy, co jeszcze mogę zrobić, bo może jest coś, co wcale nie wymaga jakichś specjalnych przedmiotów i będzie dosyć łatwe. Dobra. To będziemy chyba w stanie zrobić, jeżeli pójdę start blocking. Dobra, to po prostu będzie atakowało moby, które będą mnie atakowały. Brzmi dobrze. Tylko potrzebujemy tarczę i żelazo, więc najpierw do kopalni. Mamy taką siekierę i ona zwiększa albo zmniejsza moby, czy ja dobrze rozumiem? Dobra, to jesteśmy w stanie zrobić. To tworzy czarną dziurę. Mhm. I to da się też zrobić. Ty, to też się, w sumie to nie są jakieś specjalnie trudne rzeczy. Potion Sword. Ender Staff nie będzie taki prosty, to też nie będzie takie proste. Ja bym to chciał zrobić, ale skąd ja ci tyle ognistych kul wezmę, człowieku? Dobra, idziemy naścinać żelaza po to, żeby mieć naprawdę dużo, ale to dużo, mili państwo, tych śmiesznych rzeczów. W sensie, tę tarczę bym sobie zrobił i zrobiłbym sobie jeszcze tego toporka, nie? I zobaczymy, co tam to robi. Podobno zwiększa albo zmniejsza moby, jakby to... O, czekaj, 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 patera, patera.
Ja zapomniałem, że go nie bolą obrażenia! No głupi ja, pato! Dobra. Chodź, Zbychula. No zapomniałem, no co zrobisz? No zapomniałem, no. Ty, no ale te Zbyszki to w ogóle trochę chamy, nie? Bo tylko dostałem po 3. No nie fajnie. Ja wolę sobie zrobić w takim bądź wypadku kill-off. I idziemy do podziemi, żeby wykopać sobie dużo i śmiesznych rzeczy, bo jeszcze redstone by mi się przydał i kamień przepalony, żeby zrobić sobie jakąś tam strukturę, ale totalnie nie wiem, co to jest. Ja to jest to... To jest to iglo, co ja myślę, tak? Okej. Czy przypadkiem tutaj nie będzie na dole złotego jabłka, którego ja tak w sumie potrzebuję? Ty. No jest. Czaisz? Okej. Fajnie. No bawcie się, chłopaki, dalej, dobrze. Ja spadam, mam co potrzebowałem. Łapapa. O ty, panie, dobra, tutaj jest dobrze, ale... Nie, ja za mało. Jakbym żelazo jedno dorwał, to bym sobie chociaż zrobił wodę. A nie, dobra, mam pomysł, lepszy nawet. Pato. <laughs> Nieważne, główka nie pracuje, chciałem powiedzieć. Ale nie, jak wytnę, nie będziecie widzieli tego, co się stało. Ważne, że jestem tutaj na dole. Ty, wyjście będzie łatwe, przecież ja mam teraz ten śmieszny mieczyk i mogę latać. Dobra, jest pochodnia, mogę zejść nieco głębiej. O! Czy ja nie potrzebowałem... Nie, dobra, to... Ja nie potrzebowałem tego, ja potrzebowałem nawet nie mam craftingu. Ja potrzebowałem chyba ten czernit, ale wydaje mi się, że on jest w tym nederze, nie? To na pewno nie był ten łupek. Ale i tak go wezmę. Łapa! No i super. Dobra, znalazłem kopalnię nawet. O! Nice! Szkoda, że jeden, ale zawsze. Kolejny diament. Pochodnie i w sumie to by było na tyle. Wow! Panie! Przydałaby się ta tarcza, nie? Dobra, więcej żelaza, więcej tego. Mamy redstone, mamy jeszcze proch, więc w sumie zaraz możemy spadać. No zaraz mnie jeszcze z tego całego trafi. No, wypłyń, dziadu. O Jezu, człowiek się udusi, jeszcze będzie mnie teraz rzucał harpunami. U kowala powinien być piec, to nawet nie będę robił sam. I możemy zacząć przepalać żelazo i robić te przedmioty. Nice. To może w międzyczasie, skoro i tak mam 6 żelaza takiego już gotowego, przepalonego, zrobię sobie tą siekierę, zobaczymy, co ona faktycznie robi. Ona zmniejsza, powiększa. Nie wiem, tam było tak napisane, ale co faktycznie się wydarzy, to ja nie mam zielonego pojęcia. To się robi tak, tu i cyk. Okej. No to jest kawał siekiery. Co to robi? Dziwnie wygląda, okej. Walnij moba, no to bardzo chętnie. Opa, Andrzeju! To się nadajesz genialnie, że powiem ci, że to w ogóle... Ze smoka mogę zwiększyć, pokaż to.
Czemu on taki mały? No chodź tu, no to cię chcecie walnąć, no ten będzie teraz uciekał, to do zagrody muszę wejść. Jeny, ty! No bez jaj! No mrówki będę teraz gonił? Jak ja mam go trafić? No, no, aaa! No nie trafię go! No, wow! Nie podoba mi się ten kilof do bicia. Dobra, ty se uciekaj, jakby olać go. Zróbmy ten drugi przedmiot, co? To, bo on trochę ładniejszy chyba był. Aha, bo to po prostu tarcza była, no dobra, nieważne. Dwa craftingi, kto to w ogóle stawia? <clears throat> Nie, oj, prawie odleciałem sam. No i mamy to, mamy piłkę tarczową. Teraz jak będę się bronił. A gdzie te? <laughs> Panowie, ja bym chciał to przetestować. Panowie, halo. Halo, panowie. Oj, do tego nie podchodzę. Dobra, mamy to, pięknie działa. Co tam jeszcze mi zostało do stworzenia? Dobra, możemy zrobić to. Mamy redstone. Jeden kamień, wystarczy, że tylko przepalimy w piecu, więc teoretycznie by było. Dobra, to jeszcze zostało. Czy ten jeden węgiel... Tak, powinien wystarczyć, mi się wydaje akurat na to. No to to mamy. Dobra, to jest, to jest, to jest, to jest. Będziemy mieli zaraz to. Zostało jeszcze 5 tych rzeczy. Tego na razie nie zrobię. Tego na razie też nie zrobię. To jestem w stanie zrobić. Ten miecz jesteśmy w stanie na pewno zrobić. No i ten black hole, to musimy wejść już do netheru, więc części nie zrobimy jeszcze. No i ta rękawica, ale to jest w ogóle trudne. <coughs> Dobra, ja bym sobie tego tridenta chyba zrobił, to jakby nie jest skomplikowane, bo wystarczy, że zajdziemy sobie trochę miedziuchy tylko. Okej, ale czekaj, jeszcze raz. Potem jeszcze tylko jeden bloczek. Dobra. I robimy tą dziwną kulę, bo ja nie wiem, co to w ogóle jest. Tu i cyk. No dobra. Dobra, pokaż, co się z tym dzieje. Najwyżej stworzymy sobie jeszcze jedno takie, bo to można użyć tylko raz i więcej tego nie ma. Okej, to ja takie coś chcę jednak, tylko tego, no kolejne trzeba. To trzeba przepalić więcej kamyszka. Fajnie, podoba mi się, elegancko. Walnąłem go? Jakim prawem? W ogóle nawet go nie ruszyłem, ty. Dobra, kamień, jeszcze jakiś węgiel bym musiał mieć, bo nie mam za bardzo... Co to było? Czekaj, co się dzieje? Co? Co? Dobra, nieważne. Wszystko, co zniszczę, pojawia się tam, bo jest tornado i to tornado cały czas wciąga. Nie mam na to wpływu. No dobra, niech to mi się jeszcze raz przepali, a my pójdziemy w tym czasie jeszcze dorwać sobie miedziuchę. I zrobimy sobie ten miecz z żelaznego miecza. Taki fany. Co pewnie będzie, nie wiem co tam robił, ale będzie coś robił. Jezu, ile syfu. No ale chociaż miedziucha na wierzchu, także no nie jest źle. W smoka tym rzucę. To brzmi jak plan. Dobra, pytanie, czy ja mam tyle żela... Ale masz syfu!
Dobra, posprzątane. Tam się przepala, zróbmy ten miecz, tylko patyki potrzeba. Okej, i potrzebujemy przepalić jeszcze tą miedziuchę. Boże drogi, teraz z miedziuchą teraz będę latał, no. To dopiero jeden piorunochron się robi, o człowieku, ale to będzie drogie. Trzeba węgla dorzucić, to trzeba, to nie dasz rady, to za mało będzie. Potrzebujemy 8, a dopiero mam 3. So, od razu ten kamyszek zrobię, o proszę bardzo, znaczy to nawet nie jest kamień. Nieistotne. Panie się naczekasz, to jakbym na pociąg czekał, bez jaj, ale mam. Najważniejsze, że w końcu mamy. Poka to! Tego miecza. To nawet nie jest miecz, człowieku, to jest trident. I co ja nim mogę tego sobie zrobić? Mogę się wystrzelić w powietrze, jak zginę znowu! Dobra, chociaż przy tej wodzie to zrobię, bo... Poka, czyli co, jak kliknę tu... O panie... <laughs> Przecież to będzie boleć. To teraz zadam ci pytanie, czy jeżeli ja chcę kliknę tam... Nie, zawsze wyrzuca mnie w górę. Więc trudno. Ale... A! No dobra, działa, po prostu ja muszę kogoś pacnąć, ale to mnie też boli, więc... Szczerze? Szczerze to ja nie wiem, czy to takie fajne. Dobra, to tylko oznacza, że pora ruszyć na przygodę. Te ogniste kulki, złote jabłko, no tego miecza ewidentnie nie zrobię, po prostu nie mam jak, chociaż on strzela TNT i to jest naprawdę mega mocne, tylko skąd ja ci teraz TNT tyle wezmę? To jest prościej kwestia wejścia tak naprawdę do Netheru. To też zrobię w Netherze i ten miecz, nie wiem, czy jest mi potrzebny. Ten już byłby bardziej. Dobra, pora wybrać się do Netheru. A czy w tym przybytku, tym tam u tych szarych ludzi, można znaleźć te przypadkiem kuleczki, bo to by było spoko, nie? To nie ukrywa, to byłoby fajnie. Bo nie wiem, czy ja w ogóle na takim biomie mogę znaleźć gdziekolwiek jeziorko z lawą. To mnie trochę martwi. No dobra, i jak ich nie ma, to ja do góry sobie wejdę. Dzień dobry! O ty! Nice! Dobra, to się przyda. Jak ja tu zrobię portal przy nich? Ale lipa! Przecież nie zrobię portalu przy nich przecież. Musiałbym uwolnić Zbyszka, ja nie wiem, czy tu gdzieś Zbyszek siedzi. No to jest puste, a nie, co, otuszki tu są. Dobra, nie no, ja idę dalej, nie dam rady to jest zrobić lawy, bo mnie wrzucą do niej, to trzeba iść... O, człowiek. Jedyne przez ten cały czas udało mi się osiągnąć to tyle, że wyszedłem z tego zasranego biomu. Ale ja dalej nie widzę tej lawy. Jeny, w końcu, człowieku! Okej, mamy, nawet nie zepsułem. Pytanie, czy ja mam na zapalniczkę. Mam żelazo na pewno jedno. Jedyne, czego chyba nie mam, to krzemyczek. Dokładnie tak, dobra, po krzemień! O, jest woda, dobrze. Dobra, krzemień jest. Można się ładować. Proszę cię, normalny, fajny biom. Już nie wymyślaj, co już nie wymyślaj. Proszę cię, nie wymyślaj. O! Można?
Ty, bo ja tu miałem fajną rzecz do zrobienia, nie? Taki do teleportowania, ale by to dało nam robotę, ty, patera. Enderstaff, patyk i pełno ok. Człowieku, no to jest kozak. Bardziej o Endermany mi chodziło, ale znalazłem fortecę, okej. No to no spoko, no jak trzeba, to wejdę, no to wiesz jak jest. Dobra, teraz tylko tak, żeby to miało ręce i nogi, to ja muszę już skorzystać z tego miecza i sobie nim klikać, tak? Dobrze rozumiem? Dobra. Nice, okej. Sprawnie poszło. Czy to coś? To coś nie blokuje dno ognia, no! Nieistotne, to nie było daleko. Ogarnijmy sobie teraz jeszcze tarczę, bo ta głupia piła w ogóle nie działa. O, no i od razu lepiej. No i super. Nie w twarz, nie w twarz. Wahaha, nie trafisz mnie, gadzie! Ty, teraz ich tam jest trochę za dużo. No nie wierzy. Dobra. Poradzę sobie. Zaraz ogarniemy pałki. Jest jedna pałka. W zasadzie jeszcze tylko jednej brakuje. Ale jak mi spadniecie na dół, to nic z tego nie będzie. No nienawidzę tych głupich no jakie głupie, no ja nie... <laughs> Wszystkie mi wyleciały na zewnątrz, no to człowieku, przecież tego nie da się znieść. Dobra, już jest. I spadamy stąd, jeny. Uff. Okej. Co ty gadasz? Jakim cudem bastion jeszcze znalazłem? Dobra, tak blisko to chyba jeszcze nigdy nie było. Ale mamy przynajmniej jeszcze kolejny materiał. Ej, człowieku, to jest przecież potrzebne mi. To było do robienia tej czarnej dziury, z czego kojarzę. Okej, dobra. Ogarniemy. I to jest bastion. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest ten bastion, który ma chyba złoto w środku w ścianach, z czego kojarzę. Czyli co? Czyli... Okej, doszedłem do środka, nice. Tak wygląda... No okej, dobra, to jest tu, faktycznie. Pamiętam, ile tutaj można było znaleźć tego złota, niestety. Ale z 7 bloków mam, okej. 8, 9 chyba? Tak, tak. Spadaj. Głupie świnie. Okej. Nieistotne. Ty, a jakbym teraz im tutaj rzucił to złoto, to nie będą mi tutaj rzucali? Nie, to tak nie działa, nie? A nie, czekaj, działa, pa. Patrz, normalnie tu? Tu? Ja tu rzucam złoto i ich wypuszczam i mam pełno tych. Ty, perły już dał, nice. Chodź, chodź. O, no i teraz mi rzucać. Czernic zostaje, to wyrzucasz, to wyrzucasz. Dobra, troszkę tylko trzeba posprzątać. O, i ogniste kulki. Dobra, oni dadzą, to zrobimy wtedy tą pięść. Jeszcze trochę i możemy spadać? Dobra, myślę, że lecimy wystarczająco. Gdzie mnie może wywaliło? O, panie drogi. TNT! Ty, to ja zrobię... Ten miecz z TNT zrobię. A fire charge mamy? Mamy, dobra, czyli jesteśmy w stanie zrobić tą pięść chyba? Okej, okej, dawaj mi crafting, bo chyba ja mam pomysła. Pato!
Pięknie. I teraz, aha, to potrzebujemy chyba diamentowy miecz, tak? Czekaj. Diamentowy miecz i jeszcze TNT, okej. Ale pięknie, kozak. A to co to robi? Wow. Okej, dobra, tego się nie spodziewałem, że w takim tempie będę w stanie się przemieszczać. Wow. No dobra, nie jest źle. A jak walnę w moba, to moby eksplodują. Nie wiem, czekaj, czekaj, o, panie, mam mało życia, żeby to sprawdzać. Chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Nie, to nie tutaj! Tu nie mogę! Panie, jakby to spadło na TNT, to to TNT mi wybuchnie. Zapal światło, człowieku, jak ciemno, dobra. A, wrzuć śmieci. To nie potrzeba, to... Czernic jeszcze się przyda do czegoś. Dobra, dawaj tu. Możemy wychodzić i chyba zrobimy sobie tego miecza, plus jeszcze zapomniałem, że mam to czarne, w sensie czernit. I z tego też chyba mogłem coś zrobić. Dobra, czy jak tu ktoś jest, to zaraz mu pacnę z tego, <laughs> z rękawicy. Dobra, znowu pełno śmieci, powyrzucam i robimy te rzeczy i myślę, że możemy zająć się poszukiwaniem już w tym momencie. Mylę państwo, Strongholda. Zrobimy łuk. Miecz i TNT dookoła. Okej, to jest na pewno dobry miecz. Ty, zapomniałem, o nie, nie zrobię tego do teleportowania się, ale mogę zrobić to, bo to jeszcze mam. Dobra, no to nie mamy do teleportacji, bo zapomniałem, że tyle pereł nie nazbierałem. Dobra, to jak kliknę prawym, to mogę strzelać TNT. Wow, ty, to jest dużo TNT. Okej. A jak walnę moba, to będzie gigantyczny wybuch, ale boję się, że może mnie to utłuc. A jak z tego walnę moba, to będzie go przenosiło do jakiegoś czarnego realmu, nie wiem, co to znaczy. A jak kliknę drugim, to wytnie cały chunk, jakby to... <laughs> Niezbyt fajne rzeczy są, nie? Jakieś takie odnoszę wrażenie. Dobra, walnijmy Zbyszka, może Zbyszka niech to gdzieś mi przeniesie? Zbychula, pato! A tak zrobię. Wow! Dobra, ty może jednak lataj. O. No dobra, nie wiem, do czego będzie mi to potrzebne, ale może do czegoś to wymyślę. <laughs> Bezpiecznie wylądowane, dobra. Dziwne te przedmioty, ale znajdźmy jeszcze teraz sobie Stronghold. I pękła kolejna! Ty, dobra, bo to... Okej, to cały czas mi skręca, jakby w kółko chodziło, czaisz? To zróbmy tak, może po prostu. Ty, pato, jak ja to zrobię, to ja normalnie mogę chodzić, bo to... Okej, zrobiło mi tunel do wyjścia jakiś. Chyba. No, coś zrobiło, ale trochę dziwne. Nie do końca wiem, co tutaj się dzieje, prawie zginąłem. A tutaj w ogóle spływa woda i ja nie wiem, czy ja tą wodą sobie nie spłynę jakoś. O, widzisz? A to, bo to gdzieś tutaj miałby ten stronghold być, to ja sobie tutaj pokopię po prostu i tyle. Okej, dobra, jestem w stanie tak tutaj... Nie, do wyżej nie wejdę, bo... Wyżej jest ten wycięty chunk, ale to nie wycina chunku, tylko go zastępuje jakimiś blokami głupimi. To ja zrób tak. Jakby przecież mogę sobie wysadzać. O, gdzieś?
I mogę tak dużo. Dobra, może to jednak tak, bo to wolno idzie trochę, ja nie wiem. <laughs> Ja się dzisiaj tam nie wkopię, człowieku. O! Czyli dobrze jednak myślałem. O! Pięknie. Ty, ile oktu było, cześć? Ile? Bardzo dużo. Dobra, ja mam perłę jeszcze? Nie mam, nice. Dobra, tym sobie polecimy tam. Jedyna moja opcja. Nice. Teraz tak. Mogę albo tym go odwołać, albo tym go walnąć i zrobić przegigantyczny wybuch. Które wolę? Ups. A, czekaj. Dobra, nice. <laughs> Dobra, robimy tak. Biorę łuk, wystrzeliwuję jedno, wchodzę tam do góry i stamtąd wystrzeliwuję resztę. Pięknie. O, widziałeś? O to właśnie mi chodziło. Dobra, trzeba stąd spadać. Bo zaraz mi się krzywda stanie. Tutaj do góry. O, nawet bez tego. Pięknie. I ostatnie. A nie, jeszcze tamto. Dobra, mamy to i tam. Wystarczy, że jeszcze tamto tylko rozwalę. Nice! Dobra. Teraz pa to. <laughs> Czekaj, bo ja nie wiem, czy to nie wystrzeli go za wysoko. To da radę w ogóle tak? Ty, no coś tam mu robi. No coś tam daje. Z takiego kąta to jeszcze chyba smoka nie pokonałem nigdy. On jeszcze nie doleciał nawet tam na dół, czaisz? Co jest? Co jest? Jaki durny smok. No, dawaj. Chcesz to chodź, to ja cię w czarną dziurę wyślę. Czekaj, zrób tak. Coś dostanie? Nie. Ty, dobre to jest, tylko ja nie wiem, czy to tak da radę. Ty, to jest naprawdę... Jaki kozak miecz, że się udało ten trafić, nie? Tylko nie mogę w ogóle tego smoka trafić. I patera. I chyba to jest już koniec smoka, takie jakieś mam wrażenie. Dobra, i ostatni raz. O, jeszcze raz. Pięknie. Widziałeś? I cyk. I cyk. I na dole. Dobra, ale zanim tam wejdę, chcę zobaczyć jeszcze tą masywną eksplozję, co się stanie, jak walnę w Endermana, bo to może być ciekawe. No było masywne, dobra, no nie było źle, mogłem tym smoka walnąć, myślałem, że zginę po prostu.
Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za 3, 2, 1.